Cześć, witam wszystkich w programie Za Barem. Nazywam się Adrian. Dzisiaj przygotujemy koktajl Cosmopolitan. Fajną, śmieszną anegdotą na jego temat jest to, że został przygotowany przez kobietę, został zmieniony sposób jego wykonania przez mężczyznę dla kobiet, a został rozreklamowany przez Madonnę. Jest to bardzo wytrawny koktajl, ale świetne połączenie wódki wyborowej. My ją aromatyzujemy w taki sposób, że wycinamy zesty z cytryny, wykrojenie albedo. Dodatkowo wrzucamy sam środek cytryny, likieru Cointreau, soku z limonki w postaci cząstek i soku żurawinowego. Przejdziemy do wykonania koktajlu. Jak zwykle na początku lód. Szybciej będzie się chłodziło i wykłóci nam składniki. Użyjemy pięćdziesiąt mililitrów wódki, dwadzieścia likieru Cointreau. Wciśniemy limonkę. Dwie do trzech cząstek powinno wystarczyć. dziesięć mililitrów soku żurawinowego. Ok. Sprawdzimy. Wyrzucamy lód. Znana metoda double stream. Aromatyzujemy świeżą podpalaną skórką z pomarańczy. Jest to bardzo efektowny sposób wykonania koktajlu. Przy okazji minimalnie zmienia nam smak. Przed Państwem Cosmopolitan. Jak zwykle na końcu odcinka znajdziecie ingrediencje. Dzięki wszystkim. Do zobaczenia.